Lotnisko.
Uciekaj. Bądź mężczyzną.
No dotrzymam pakowanie.
Nie wygląda na niewiniątko.
Pa!
Nigdy nie zabił.
Do widzenia.
Pani tak twierdzi.
Do widzenia. Wyjeżdżam do Armenii.
Wysiadać.
Odłóżcie bagaże.
Co tu robicie? Całujemy się, to zabronione?
No dobrze. Kotka?
Bez żartów. Bagaże.
Nie. Odłożymy bagaże, które są potrzebne.
Gdzie twój brat? Kto to wie? Widziałeś go? Kogo? Masz braciszka?
Stój, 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 coś smoczył, prawie schowałem.
No. Ile ma lat? Ja też się rozbiorę. Myślałem, że jest jedynaczką. Szefie, mamy ich.
Tak, złapaliśmy smoczka.
Wszystko pod kontrolą. Biorę ich na komisariat.
O, nie możesz tego zrobić. To już smocze nie wyciągniemy.
Co tam się dzieje? Nic takiego.
Smoczek?
Co?
Mój smoczek, smoczek mi zniknął.
Zakodzili nam wóz, ale nie ma rannych. Podrzucić was gdzieś?
Jest, udało mi się smoczka, też jest za smoczkiem. Spakuję do, założę do buzi, albo do plecaka.
Łapy won. Byliśmy na kolacji w Pinokiu. To wtedy mnie ujął. Co jedliście?
Teraz ty.
Makaron z homarem, świeżo brany.
Zadajcie wybagaże, bo Lena coś źle zrobiła.
Kawior mecenatu.
Niegrzecznie zachowuje, wyjąłaś smoczka.
Co się stało?
No, więcej już nie będę wyjmować smoczka, bardzo przepraszam.
Aresztowali Lenę. Zabrała mnie na przejażdżkę po górach. Była okazja, więc skorzystałem.
No dobrze, no dobrze.
I nikogo pani nie widziała.
Pakujmy się.
Kozy. Korsykańskie kozy.
Bagaże. A teraz puszku.
Jesteś ostatnio spięty. Co się gryzie?
Teraz kiciura.
Wszystko. To tylko gliny.
Kiciura.
Oddamy im ten wóz.
Masz pamięć?
Nie rozumiem. Czym was tak wkurzył ten Leoni?
Kiciura, sprawdzę, czy nie masz.
To nawet gliny boją się mówić.
O! Gdzie ja jestem? No dobrze, sprawdzę kiciurę, czy ona nie ma.
Rząd zapłacił separatystom za rozejm. Leoni był pośrednikiem. I zginął forsę. Ile?
Możesz iść, kiciura.
Sporo. Pięknie.
Wojna w policji, pokoje rządu, kasa podatników.
Miau, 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 miau.
Nie ze standardu. Więc wysyłasz ich detektywa.
A
W razie wpadki będzie problem oficjalny.
A teraz Lena. Chodź, Lena, jak się nazywa?
Dostaniesz 5%.
Ja jestem Lena.
Mogę zadzwonić? Dzwoń. Umów się z nim.
Lena, sprawdzę, czy nie masz tu.
Potrzebny mi numer do faksu.
Możesz iść.
Nie rób tego. To nas wypuść.
A teraz mama.
Jesteś.
O, całkie szczęście.
Nic ci nie zrobili. Wszystko w porządku. Nie możesz zostać. Są? Jeśli tak, zakasłaj.
Mój torebka, mój torebka.
Idę spać. Wymeldowali mnie.
No dobrze, idziemy na lotnisko.
Coś do picia? Co on tu robi? Nic. Wypuścili nas i...